Bardzo serdecznie witam w kolejnym dniu naszych adwentowych rozważań. Pan Bóg uczynił upartym serce faraona, króla egipskiego, który urządził pościg za Izraelitami. A gdy się zbliżył faraon, Izraelici podnieśli oczy, a ujrzawszy, że Egipcjanie ciągną za nim, ogromnie się przerazili. Rzekli do Mojżesza: czyż nie mówiliśmy ci wyraźnie w Egipcie, zostaw nas w spokoju, chcemy służyć Egipcjanom? Mojżesz odpowiedział ludowi: nie bójcie się, a zobaczycie zbawienie od Pana. Powiedz Izraelitom, niech ruszają w drogę. Ty zaś podnieś swą laskę i wyciągnij rękę nad morzem i rozdziel je na dwoje. A Izraelici szli przez środek morza po suchej ziemi. Egipcjanie ścigali ich. Wszystkie konie faraona, jego rydwany i jeźdźcy weszli za nim w środek morza. A Pan rzekł do Mojżesza: wyciągnij rękę nad morze, aby wody zalały Egipcjan, ich rydwany i jeźdźców. Wyciągnął Mojżesz rękę nad morze, które o brzasku dnia wróciło na swoje miejsce. Egipcjanie, uciekając, biegli naprzeciw falom i pogrążył ich Pan w środku morza. Powracające fale zatopiły rydwany i jeźdźców całego wojska faraona. Kolejny patriarcha, Mojżesz, ten, który z wody został wyciągnięty, jąkajła, ten, który nie potrafił przemawiać, któremu brakowało pewności siebie. A jednak takiego człowieka powołał Pan Bóg, aby wyprowadził umiłowany lud z domu niewoli. Tyle zasług, tyle starania się, tyle przygotowań, już tak blisko stoją na tej plaży i Mojżesz słyszy: lepiej było nam służyć Egipcjanom. Po co nas tu przyprowadziłeś? A każdy by się zirytował, mówiąc delikatnie, rzucając wszystko. A niech wracają do Egiptu, niech robią co chcą. Mam tego dosyć, rezygnuję.
Bóg jednak mówi: idź, tak jak powiedział do Abrama. Wyjdź, rusz się, nic nie będziesz rozumiał, ale nie będzie tak, jak chcesz. Ale idź i zaufaj. To jest postawa chrześcijanina, który często stoi o krok od wygranej, a z taką łatwością rezygnuje przy samym końcu, poddając się już na moment przed zwycięstwem. Zwróćmy jednak uwagę na zupełnie inną postać, na faraona. Kiedy nastaje świt, faraon zaczyna się zastanawiać, po co ich wypuściłem? Żałuje swojej decyzji, więc idzie w zaparte, aby ją odwrócić, wysyłając wojska i sam pędząc za nimi zupełnie bez zastanowienia. Znajome zachowanie? Faraon jest obrazem starego człowieka w nas, a stary człowiek to nikt inny jak tylko ja. Ja, który ciągle chcę żyć według mojej własnej wizji, według moich własnych planów. Faraon, czyli twoje ja, niepoddane Bogu, stoi nad tobą i codziennie mówi ci, w co masz się ubrać, co masz powiedzieć, jak masz się zachować. Całkowicie góruje nad tobą, narzucając ci pewne normy zachowania, abyś układał relacje w taki sposób, abyś dzielił ludzi na tych, którzy mogą coś ci dać, na tych, których nie lubisz. Faraon ciągle domaga się podziału. Jesteś więc niewolnikiem samego siebie. Ten faraon, ten stary człowiek jest w tobie. Staje się kimś, kto niszczy twoje życie. Niby je ratuje, no bo w Egipcie wszystko się układało, było tam jedzenie, było gdzie spać, ale tak naprawdę pod pozorem tego egipskiego dobra faraon tępi Izraelitów i ich niszczy. Ktoś powie, <clears throat> no to może taki kompromis, bo przecież można się jakoś dogadać z tym swoim faraonem, zrobić jakieś postanowienie na adwent, no a po świętach już z niego zrezygnować i z powrotem wrócić do grzechu.
Dlatego to nie jest żadne rozwiązanie. Dlatego trzeba raz na zawsze, choć będzie bolało, zatopić faraona w odmętach morza. Koniec z twoją wizją świata. Koniec z twoimi poglądami. Koniec z kompromisem. Albo zatopisz faraona w tobie, albo do końca życia będziesz siedział w Egipcie, ciesząc się cebulą i czosnkiem. Jeżeli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostaje samo jedno, ale jeżeli obumrze, przynosi plon obfity, mówi Jezus Chrystus. Możesz oczywiście oszczędzić swojego faraona, ale to będzie jednoznaczne z oszukiwaniem się samego siebie. A jeżeli to ostatni adwent twojego życia? Oczywiście, że faraon nigdy nie zniknie z twojego życia, bo na tym właśnie polega dojrzałość chrześcijańskiej drogi życia, aby codziennie się z nim zmagać, aby codziennie topić go w sakramencie pokuty i pojednania. Przywykliśmy nieraz do pewnych naszych grzeszków. W zasadzie to nawet nie są grzechy, no bo dwa drinki w ciągu dnia i tak codziennie, dwa piwa, żeby zasnąć, żeby zrobiło się miło. No przecież każdy tak robi, więc to żaden grzech. Flirtowanie na portalu randkowym pod zmienionym nazwiskiem. No ale przecież z żoną się nie dogaduje albo z mężem. Poza tym wszyscy tak robią, więc przecież to nic złego. Możesz udawać, może uda się nawet przez całe życie. Ale przypomnij sobie słowa Jezusa. Wszystko, co powiedzieliście w mroku, w świetle będzie słyszane, a coście w izbie szeptali do ucha, głosić będą na dachach. A jak te wszystkie nasze tajemne grzeszki ujrzą światło dzienne?
Możesz być ciągle sfrustrowany, możesz ciągle narzekać na wszystkiego, wszystkich, na męża, żonę, dzieci, teściową, teścia, rodziców. A możesz uznać, że faraon jest w tobie i to z nim na samym początku trzeba walczyć. Kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Jeżeli chcesz zachować swoje życie, przerwij te rekolekcje. Ale jeżeli chcesz iść za Jezusem, to zaufaj Mu i pozwól się prowadzić. Matko dobrej drogi, prowadź nas.